Witajcie. Nazywam się Hubert Waryszak i w dzisiejszym wideo chciałbym pokazać Tobie, jak znaleźć odpowiedniego brokera na rynku forex i jaki jest pierwszy depozyt. Jedziemy.
Ok, a więc jak sprawdzić, jak zrozumieć, jakiego brokera wybrać? Wystarczy wpisać w Google ranking brokerów forex. No, przewijacie sobie i na przykład możecie sobie zobaczyć tutaj. Ja polecałbym bardziej ranking tych brokerów. Na pierwszym miejscu jest I C Market. Ja również tak uważam, że to jest broker numer jeden, ponieważ już wiele lat na nim handluję i uważam, że ma dosyć niskie prowizje, ma przyjemny interfejs. Na przykład jeśli wybierzemy sobie platformę pomiędzy MetaTrader lub cTrader, jest bardzo ładna, przejrzysta ta platforma i jak najbardziej e, mi się podoba. Jeśli chcecie zobaczyć po prostu, jaka jest wysokość pierwszego depozytu, możecie po prostu sobie wejść w jeden z tych linków i tutaj Wam się wyświetli minimalny depozyt dwieście dolarów, jakie obejmują regulacje, czy jest support polski. Akurat w tym przypadku nie, ale jest bardzo rozwinięty support w języku angielskim i każde jakieś problemy z wpłatami, wypłatami, z czymkolwiek po prostu, że Wam coś by nie działało, są dosłownie rozwiązywane instant i jeśli napis-, napiszecie na czat, to w ciągu dwóch, trzech minut, myślę, powinniście być połączeni z prawdziwą osobą i rozwiązać po prostu swój problem. Ok, wejdźmy dla przykładu po prostu na przykład w drugi podpunkt. Tutaj jest minimalny na przykład depozyt sto dolarów, regulacje, support polski jest. Na przykład w trzecią pozycję wejdziecie sobie, widzicie tu jakieś minimum dziesięć tysięcy euro, a dla kont firmowych pięćdziesiąt tysięcy euro, minimalny depozyt i support polski również jest, czyli no to jest bardziej skierowane dla firm i dla większych po prostu graczy. Weźmy sobie na przykład tutaj, dla przykładu, to jest sto euro, regulacje i jest jak najbardziej support polski. Także no w ten sposób sobie może, możecie po prostu sprawdzać, jaki broker jest najbardziej odpowiedni i dopra-, dopasować po prostu do swoich możliwości. Większość brokerów posiada konta treningowe, tak zwane demo, i możecie sobie po prostu nauczyć się obsługiwania platformy, czy po prostu poruszania się po tej platformie, jak zakładać, zamykać pozycje na koncie treningowym. Jeśli już w momencie, gdy się poczujecie bezpiecznie, możecie zacząć, ale od najmniejszego po prostu depozytu. Nie polecam większych depozytów przelewać na konto brokerskie, z uwagi na to, że na realnych pieniądzach gra się troszeczkę inaczej niż na koncie treningowym, ponieważ wchodzą już tam emocje i no, zarządzamy swoimi pieniędzmi, na które ciężko pracowaliśmy. Ale o tym będę opowiadał troszeczkę później w następnych nagraniach. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Żegnam się z Wami na dziś. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.